Cześć, z tej strony Dodo. Ten krótki poradnik będzie poświęcony temu oto ciuszkowi, który mam na sobie, czyli innymi słowy pod lupę bierzemy clown set. Clown set możemy kupić u clothiera, jednak aby pojawił się on u niego w asortymencie, zaraz złapię go przez ścianę, nie złapię. Musimy w czasie Blood Moona pokonać klauna. Jest on dosyć rzadkim przeciwnikiem i dodatkowo ma taką wkurzającą cechę, że rzuca bombami, które zachowują się tak jak normalne bomby, czyli nie są to granaty, które zadają nam tylko damage, ale psują też nasze otoczenie. Sam clown set kosztuje łącznie 4 gold coiny, 2 za czapkę i po jednym za spodenki i kurtałkę. Jeśli poradnik się Wam podobał, możecie go ocenić naciskając łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi poradnikami, możecie zasubskrybować mój kanał. A jeśli w jakiś inny sposób chcecie wyrazić swoją opinię, możecie skomentować ten film. Cześć!